Zimne powietrze wczesnego ranka wdzierało się przez szpary w moim mieszkaniu, gdy obserwowałam światła miasta za oknem. Było coś niepokojącego w ciszy tej nocy, uczucie, którego nie mogłam się pozbyć od czasu, gdy otrzymałam telefon od Diego. Mój starszy brat, mój ochrona od dzieciństwa, umówił się ze mną w starym magazynie w porcie o 3:00 nad ranem. To pilne, Sofia. Nie możesz nikomu o tym powiedzieć. Szepnął przez telefon głosem, którego nie rozpoznałam. Diego zawsze był moim bohaterem. Kiedy nasi rodzice zginęli w tym wypadku samochodowym 10 lat temu, miał zaledwie 22 lata, a ja 16. Porzucił studia inżynierskie, żeby pracować na 3 różnych etatach i utrzymać mnie w szkole. Nigdy się nie skarżył, nigdy nie sprawiał, że czułam się jak ciężar. Wręcz przeciwnie, za każdym razem, gdy wyrażałam poczucie winy za zrujnowanie mu życia, przytulał mnie i mówił: Jesteś jedyną rzeczą, która ma dla mnie znaczenie na tym świecie, mała. Wszystko, co robię, robię dla ciebie. Przez lata dotrzymywał swojej obietnicy. Pomógł mi dostać się na uniwersytet, znaleźć pierwszą pracę jako dziennikarka w lokalnej gazecie, a nawet pożyczył mi pieniądze na zadatek za mieszkanie. Zawsze był tam, gdy go potrzebowałam, z uspokajającym uśmiechem i idealnym rozwiązaniem każdego problemu. Dlatego, kiedy zaczęłam śledztwo w sprawie sieci handlu narkotykami działającej w dokach naszego miasta, Diego jako pierwszy zaproponował mi swoją pomoc. To niebezpieczne, Sofia. Ci ludzie nie żartują, ostrzegał mnie, gdy przeglądaliśmy moje notatki w jego mieszkaniu. Ale jeśli naprawdę chcesz to robić, potrzebujesz ochrony. Znam kilka osób, które mogą ci pomóc. Te osoby okazały się kontaktami, które Diego nawiązał, pracując jako ochroniarz w różnych klubach w centrum miasta. Przedstawił mnie informatorom, załatwił dostęp do zakazanych miejsc, a nawet towarzyszył mi w niektórych najbardziej ryzykownych wywiadach. Dzięki niemu moje śledztwo posuwało się szybciej niż kiedykolwiek się spodziewałam. W ciągu zaledwie 2 miesięcy zebrałam wystarczająco dużo dowodów, aby ujawnić organizację, która przenosiła miliony dolarów w narkotykach przez port. Ale tej nocy, gdy szłam pustymi ulicami do magazynu, coś nie pasowało. W ostatnich dniach Diego był dziwnie zdenerwowany. Jego odpowiedzi były wymijające, gdy pytałam o jego kontakty i zauważyłam, że odbierał telefony o każdej porze, które wyraźnie go denerwowały. Kiedy wspomniałam, że jestem gotowa opublikować moją historię, jego reakcja była całkowicie nieoczekiwana. Tak szybko? Czy nie sądzisz, że powinnaś jeszcze trochę poszperać? Powiedział, unikając mojego wzroku. Mam na myśli, że taka historia musi być doskonała. Nie możesz pozwolić sobie na błędy. Dziwne było słyszeć go wątpiącego.
Diego zawsze jako pierwszy popychał mnie do realizowania marzeń, bez względu na ryzyko. Jego nagła ostrożność pozostawiła mnie z większą liczbą pytań niż odpowiedzi. Magazyn wyrósł przede mną jak gigantyczny cień na tle rozgwieżdżonego nieba. Wybite okna i ściany pokryte graffiti nadawały mu złowieszczego wyglądu, przez który ciarki przeszły mi po skórze. Ale Diego czekał na mnie w środku, a on nigdy nie naraziłby mnie na niebezpieczeństwo. Przynajmniej tak sobie powtarzałam, gdy pchałam ciężkie metalowe drzwi. Diego? Mój głos odbił się echem w pustej przestrzeni. Magazyn pachniał wilgocią i rdzą, a jedyne światło pochodziło z kilku promieni księżyca wpadających przez uszkodzony dach. Jestem tutaj, mała. Jego głos dobiegł z głębi magazynu. Podążyłam za dźwiękiem, ostrożnie idąc między opuszczonymi skrzyniami i zardzewiałymi maszynami. Znalazłam go stojącego obok prowizorycznego stołu, oświetlonego przez przenośną lampę, która rzucała niepokojące cienie na jego znajomą twarz. Ale było w nim coś innego. Jego postawa była sztywna, oczy unikały moich, a ręce lekko drżały. Wszystko w porządku? Zapytałam, powoli się zbliżając. Twój telefon mnie zaniepokoił. Diego głęboko wydechnął, jakby zbierał odwagę do czegoś. Sofia, musisz mnie bardzo uważnie wysłuchać. Twoje śledztwo musi się skończyć. Teraz. Co? Zatrzymałam się w miejscu. O czym mówisz? Jesteśmy tak blisko. Nie. Jego krzyk sprawił, że cofnęłam się. Nie rozumiesz, co rozpętałaś. Ci ludzie, oni wiedzą, kim jesteś. Wiedzą, gdzie mieszkasz. Jeśli opublikujesz tę historię, zabiją cię. Strach w jego głosie był prawdziwy, ale coś więcej kryło się za jego słowami. Diego, co przede mną ukrywasz? Przez chwilę, która wydawała się wiecznością, pozostawaliśmy w milczeniu. Potem, jakby maska spadła z jego twarzy, Diego całkowicie się zmienił. Jego wyraz twarzy się stwardniał, a kiedy w końcu na mnie spojrzał, zobaczyłam obcego. Zawsze byłaś zbyt inteligentna dla własnego dobra, mruknął, powoli wyjmując telefon z kieszeni. Nawet gdy byliśmy dziećmi, zawsze zadawałaś zbyt wiele pytań. Ogarnęła mnie straszliwa zimna fala. Co robisz? Dzwonię, do którego powinienem zadzwonić tygodnie temu. Wybrał numer, nie spuszczając ze mnie wzroku.
Tak, jest tutaj. Nie, jeszcze niczego nie podejrzewa. Rozumiem. Rozłączył się i schował telefon. Rzeczywistość zaczęła uderzać mnie jak lawina. Diego, ty dla nich pracujesz? Pracuję dla siebie, odpowiedział chłodno. Czego ty nigdy nie zrozumiesz. Zawsze żyłaś w swojej bańce idealizmu, wierząc, że możesz zmienić świat swoimi historiami. Jak długo? Mój głos był ledwo słyszalnym szeptem. Jak długo byłeś z nimi związany? Gorzki uśmiech przeszedł po jego twarzy. Pamiętasz, gdy dostałem tę pracę ochroniarza 5 lat temu? To nie była tylko ochrona, Sofia. To była prawdziwa praca. Praca, która płaciła wystarczająco, żeby utrzymać cię na uniwersytecie, kupować ci ładne ubrania, dać ci życie, które myślałaś, że zasługujesz. Poczułam, jakby ziemia rozwarła się pode mną. Przez te wszystkie lata, wszystko, co dla mnie robiłeś. Robiłem to z brudnych pieniędzy. Jego wyznanie spadło między nami jak bomba. Każdy prezent urodzinowy, każda opłata za mieszkanie, każdy raz, gdy cię ratowałem z jakiegoś kłopotu finansowego, wszystko pochodziło z mojej pracy z handlarzami narkotyków. Łzy zaczęły spływać po moich policzkach. Dlaczego, Diego? Dlaczego mi nie powiedziałeś? Znaleźlibyśmy inny sposób. Inny sposób? Śmiał się z goryczą. Jaki inny sposób był? Żebyś widziała cię sprzątającą biura nocami podczas studiów? Żebyś widziała cię żyjącą w biedzie? Nie mogłem na to pozwolić. Jesteś moją młodszą siostrą. Moją odpowiedzialnością było się tobą opiekować. Ale to nie jest opiekowanie się mną, krzyknęłam, mój ból przekształcając się w gniew. To kłamanie. To budowanie mojego życia na fundamencie zbrodni. To był jedyny sposób, powtórzył uparcie. I działał doskonale, dopóki nie zdecydowałaś się bawić w dziennikarza śledczego. Zdrada bolała mnie bardziej niż jakikolwiek cios fizyczny. Kiedy opowiedziałam ci o moim śledztwie, gdy poprosiłam o pomoc, już wiedziałeś, że śledząc własną organizację. Oczywiście, że wiedziałem. Jego przyznanie było jak sztylet w sercu. Nazwiska, które mi wymieniłaś, miejsca, które chciałaś odwiedzić. Wszystko było częścią mojego świata. Na początku myślałem, że mogę cię skierować w inną stronę, kazać ci śledzić coś innego, ale jesteś zbyt uparta. Więc zdecydowałeś mi pomóc. Elementy zaczęły się układać w mojej głowie. Wszystkie te kontakty, które mi załatwiłeś, wszystkie te informacje, to było po to, żeby kontrolować moje śledztwo. To było po to, żeby cię chronić, nalegał. Gdybym podał ci informację niskiego poziomu, mogłabyś napisać swoją historię, nie dotykając niczego naprawdę ważnego. Wszyscy by wygrali. Tylko że to nie zadziałało.
Mój głos stawał się mocniejszy, gdy zrozumiałam wagę jego zdrady. Bo nadal śledziłam na własną rękę. I odkryłam rzeczy, których nie spodziewałeś się, że odkryję. Twarz Diego pochmurniała. Odkryłaś za dużo. Odkryłam, że operacja jest znacznie większa niż myślałam. Kontynuowałam, moja dziennikarska natura przejmując kontrolę pomimo bólu. Odkryłam, że to nie dotyczy tylko narkotyków. To także pranie pieniędzy, handel bronią, nawet handel ludźmi. Sofia. Jego głos niósł ostrzeżenie. I odkryłam coś jeszcze. Moje serce biło tak głośno, że byłam pewna, że może je słyszeć. Odkryłam, że jest infiltrator w policji. Ktoś, kto przekazuje im informacje o trwających śledztwach. Ktoś, kto ma dostęp do poufnych akt. Diego zamknął oczy na chwilę. Gdy je otworzył, wszelka pozorna miłość braterska zniknęła. Nie powinnaś była tak wiele badać. To była moja praca, szepnęłam. Myślałam, że to rozumiesz. Myślałam, że mnie wspierasz. Wspierałem cię, gdy twoja praca nie zagrażała mojemu przeżyciu, odpowiedział sucho. Ale twoja mała dziennikarska krucjata zniszczy coś, nad czym pracowałem latami. Latami? Rzeczywistość uderzyła mnie jak młot. Jak długo to robisz, Diego? Kiedy to się naprawdę zaczęło? Jego milczenie było bardziej wymowne niż jakiekolwiek wyznanie. O Boże! Łzy wróciły do moich oczu. Zaczęło się, zanim mama i tata zginęli, prawda? Nie musiałaś o tym wiedzieć, mruknął. Odpowiedz mi, krzyknęłam. Kiedy to się wszystko zaczęło? Miałem 18 lat, w końcu przyznał. Potrzebowałem pieniędzy na uniwersytet. Przyjaciel przedstawił mnie kilku typom, którzy potrzebowali kogoś czystego do małych robót. Miało być tymczasowo. Ale nie było tymczasowo. Nie. A kiedy mama i tata zginęli, przerwał, jakby słowa były zbyt trudne do wypowiedzenia. Kiedy nagle musiałem się tobą opiekować. Potrzebowałem więcej pieniędzy niż mogłem zarobić legalnie. Horror sytuacji zaczął się w pełni osadzać. Wypadek naszych rodziców? Nie. Jego zaprzeczenie było tak gwałtowne, że cofnęłam się. To był prawdziwy wypadek. Nigdy bym nie... Oni nie mieli z tym nic wspólnego. Ale po wypadku zagłębiłeś się bardziej w organizację. Musiałem, szepnął. Miałaś 16 lat. Potrzebowałaś jedzenia, ubrań, edukacji, dachu nad głową. Legalne prace nie płaciły wystarczająco, a oni dali mi możliwość.
Możliwość zostania kryminalistą. Możliwość opiekowania się moją młodszą siostrą, poprawił zaciekle. Wszystko, co robiłem, było dla ciebie. Kłamstwo, krzyknęłam, mój ból przekształcając się w furię. Robiłeś to dla siebie. Gdyby naprawdę było dla mnie, powiedziałbyś mi prawdę. Dałbyś mi szansę wyboru. Wyboru czego? Życia w biedzie? Widzenia, jak walczysz tylko o przeżycie? Wyboru życia z godnością. Łzy spływały swobodnie po mojej twarzy. Wyboru budowania mojego życia na czymś prawdziwym zamiast na kłamstwach i zbrodniach. Diego przez długą chwilę milczał. Gdy znów przemówił, jego głos był zimniejszy niż kiedykolwiek. Cóż, teraz nie ma znaczenia, co wybierasz. Twoje śledztwo zaszło za daleko. Odkryłaś rzeczy, które mogłyby wsadzić do więzienia bardzo ważne osoby. Nowy strach zaczął rosnąć w moim żołądku. Co chcesz powiedzieć? Chcę powiedzieć, że twoja szlachetna dziennikarska krucjata podpisała twój wyrok śmierci. Jego słowa były przemyślane i wykalkulowane. Chyba że... Chyba że co? Chyba że znikną wszystkie dowody, które zebrałaś. Wszystkie pliki, wszystkie notatki, wszystkie zdjęcia, wszystko. A jeśli się odmówię? Diego znów wyjął telefon. Wtedy wykonam kolejny telefon. I za pół godziny ten magazyn będzie pełen ludzi, którzy nie są tak sentymentalni jak ja. Zdrada była kompletna. Mój brat, mój ochrona, mężczyzna, który poświęcił wszystko dla mnie, teraz groził mi śmiercią. Nie możesz mówić serio. Nigdy nie mówiłem poważniej w życiu. Jego twarz była maską zimnej determinacji. Masz wybór, Sofia. Możesz oddać całe swoje śledztwo i odejść od tej historii na zawsze. Albo możesz umrzeć jako idealistyczna męczennica. Ale tak czy inaczej to śledztwo kończy się tej nocy. Spojrzałam na mężczyznę, który przez tyle lat był moim bohaterem, próbując znaleźć jakikolwiek ślad brata, którego kochałam. Ale zniknął, zastąpiony przez obcego, który mówił o mojej śmierci z tą samą swobodą, z jaką mógłby mówić o pogodzie. Masz 5 minut na decyzję, dodał, patrząc na zegarek. Po tym czasie decyzja zostanie podjęta za ciebie. Cisza rozciągnęła się między nami jak przepaść. Mogłam słyszeć własny oddech, bicie serca, odległy dźwięk oceanu uderzającego o doki. Wszystko, co znałam i w co wierzyłam, rozpadało się wokół mnie. Ale w środku tej dewastacji coś zaczęło się krystalizować w mojej głowie. Żelazna determinacja, o której nie wiedziałam, że ją posiadam.
Diego mógł zbudować swoje życie na kłamstwach i zbrodniach, ale ja nie musiałam dalej żyć w tym świecie oszustw. Dobrze, powiedziałam w końcu. Mój głos mocniejszy niż się czułam. Masz rację. To śledztwo jest zbyt niebezpieczne. Ulga była widoczna na jego twarzy. Wiedziałem, że zrozumiesz. Jesteś inteligentna, Sofia. Zawsze taka byłaś. Tak, zgodziłam się, robiąc krok w jego stronę. Jestem inteligentna. Na tyle inteligentna, żeby zrobić kopię całego mojego śledztwa. Jego twarz natychmiast się zmieniła. Co? Na tyle inteligentna, żeby przechowywać dowody w wielu miejscach. Na tyle inteligentna, żeby skonfigurować system, który automatycznie opublikuje wszystkie informacje, jeśli nie anuluje procesu co 24 godziny. Kłamiesz. Ale niepewność była wyraźna w jego głosie. Czy kłamię? Uśmiechnęłam się, choć moje serce się łamało. Czy kłamię tak, jak ty kłamałeś przez 10 lat? Czy jestem tak inteligentna, jak mnie nauczyłeś być? Diego zrobił krok w moją stronę, ale pozostałam nieruchoma. Sofia, jeśli to zrobiłaś... Jeśli to zrobiłam, to zabicie mnie nie da nic. Dokończyłam za niego. W rzeczywistości tylko zagwarantuję, że wszystkie informacje zostaną opublikowane. Bo moja śmierć byłaby ostatecznym dowodem na to, że wszystko, co badałam, jest prawdą. Mogłam zobaczyć, jak jego umysł pracuje, oceniając opcje, szukając wyjścia. Nie docenił swojej małej siostry, a teraz płacił cenę. Czego chcesz? Zapytał w końcu. Chcę, żeby mój brat wrócił. Szepnęłam, pozwalając, by ból przebił się do mojego głosu. Chcę, żeby mężczyzna, który mnie wychował, który się mną opiekował, który mnie kochał, podjął właściwą decyzję chociaż raz. Sofia. Chcę, żebyś poszedł ze mną na policję. Chcę, żebyś do wszystkiego się przyznał. Chcę, żebyś pomógł rozmontować tę organizację od środka. Łzy wróciły do moich oczu. Chcę, żeby mój brat był bohaterem, za którego go zawsze uważałam. Diego zamknął oczy i przez chwilę zobaczyłam błysk mężczyzny, którego znałam. Nie mogę tego zrobić. Dlaczego nie? Bo zabiją mnie, zanim dotrę na komisariat, szepnął. A potem zabiją też ciebie, bez względu na to, ile kopii zrobiłaś. To uciekniemy, powiedziałam desperacko. Uciekniemy razem. Zaczniemy od nowa gdzie indziej. Nie ma miejsca na świecie, gdzie moglibyśmy się ukryć przed tymi ludźmi. Jego głos był pełen głębokiego smutku. Nie ma ucieczki dla żadnego z nas.
Wtedy usłyszałam dźwięk silników zbliżających się. Kilka pojazdów zatrzymało się przed magazynem. Mogłam słyszeć głosy i kroki zbliżające się. Zadzwoniłeś do nich? Zapytałam, choć już znałam odpowiedź. Powiedziałem im, żeby przyszli za 15 minut, przyznał. Myślałem, że do tego czasu już to rozwiążemy. Drzwi magazynu otworzyły się z trzaskiem, a uzbrojeni mężczyźni zaczęli wchodzić. W centrum grupy rozpoznałam mężczyznę, którego widziałam na swoich zdjęciach z inwigilacji. Marco Delgado, jeden z przywódców organizacji. Diego, pozdrowił go z uśmiechem, który nie sięgał jego oczu. Czy nasz mały problem został już rozwiązany? Trudno ją przekonać, odpowiedział Diego, unikając mojego wzroku. Marco podszedł do mnie, studiując mnie jak ciekawy owad. Panna Sofia. Dużo o pani słyszałem. Jej brat mówił o tym, jak dumny jest z jej dziennikarskiej pracy. Jestem tego pewna, odparłam, zaskakując się tym, jak pewnie brzmiał mój głos. Szkoda, że wybrała pani niewłaściwy temat, kontynuował Marco. Jej brat próbował ją chronić, wie pani? Prosił nas kilka razy, żebyśmy zostawili ją w spokoju, ale pani nadal kopała. To robią dziennikarze. To robią martwi dziennikarze, poprawił chłodno. Spojrzałam na Diego, szukając jakiegokolwiek znaku, że będzie o mnie walczył, że brat, którego znałam, nadal gdzieś głęboko istnieje. Ale patrzył w podłogę, pokonany. Jednak, kontynuował Marco, jej brat zaproponował nam interesującą alternatywę. Jaką alternatywę? Pani znika. Nie umiera, po prostu znika. Jedzie do innego kraju, zaczyna nowe życie z nową tożsamością. W zamian całe jej śledztwo znika z nią. A jeśli się odmówię? Wtedy pani umiera, a całe jej śledztwo i tak znika. Wzruszył ramionami, jakby to była najprostsza rzecz na świecie. Rozejrzałam się po magazynie, na uzbrojonych mężczyzn, na Diego, który wciąż nie mógł na mnie spojrzeć, na Marco czekającego na moją odpowiedź. To była niemożliwa sytuacja, ale może była trzecia opcja, której żaden z nich nie rozważył. Muszę się nad tym zastanowić, powiedziałam w końcu. Ma pani 5 minut, odpowiedział Marco, spoglądając na zegarek. Wtedy usłyszałam dźwięk, który wszystko zmienił. Syreny policyjne w oddali, szybko się zbliżające. Twarz Marco natychmiast się stwardniała. Co to jest? Ryknął, patrząc oskarżycielsko na Diego. Nie wiem. Diego podniósł ręce obronnie. Nikogo nie wzywałem. Ale ja wiedziałam. Małe kłamstwo, które opowiedziałam o automatycznym systemie, nie było całkowicie fałszywe. Zaprogramowałam telefon, żeby wysyłał automatyczną wiadomość do zaufanego kontaktu, jeśli nie anuluję.
akcji w określonym czasie. A tą osobą była detektyw Sara Martinez, jedyna policjantka, której całkowicie ufałam. Syreny zbliżały się coraz bardziej. Mogłam zobaczyć panikę w oczach ludzi Marco. Wszyscy na zewnątrz! Krzyknął. Teraz! Ale było za późno. Czerwone i niebieskie światła już oświetlały okna magazynu. Mogłam słyszeć głosy wzmocnione megafonami nakazujące poddanie się. W chaosie, który nastąpił, Diego w końcu spojrzał na mnie bezpośrednio. W jego oczach zobaczyłam strach, żal i może, po raz pierwszy od lat, szczerość. Przepraszam, szepnął, podczas gdy uzbrojeni mężczyźni biegli w stronę tylnych wyjść. Przepraszam za wszystko. Ja też, odpowiedziałam. I to była prawda. Następne minuty były rozmyte krzykami, strzałami i jaskrawymi światłami. Gdy dym się rozwiał, Marco i kilku jego ludzi uciekło, ale inni zostali aresztowani. A Diego? Diego został. Został i podniósł ręce, gdy policja weszła. Został i zaczął mówić, opowiadając detektyw Martinez wszystko, co wiedział o organizacji. Został i po raz pierwszy od lat wybrał właściwe działanie. Gdy go kajdankowali, spojrzał na mnie ostatni raz. Czy kiedyś będziesz mogła mi wybaczyć? Zapytał. Nie miałam odpowiedzi na to pytanie. Szkoda była zbyt głęboka, zdrada zbyt kompletna. Ale gdy go prowadzili do radiowozu, zobaczyłam coś w jego oczach, czego nie widziałam od dawna. Nadzieję. Może brat, którego kochałam, nie był całkowicie martwy. Może gdzieś głęboko w kryminaliście, którym się stał, nadal istniał mężczyzna, który poświęcił swoje marzenia, żeby się mną opiekować. Może z czasem i ciężką pracą moglibyśmy znaleźć sposób na odbudowanie tego, co zostało zniszczone. A może nie. Może niektóre zdrady są zbyt głębokie, żeby się zagoiły. Może niektóre kłamstwa są zbyt wielkie, żeby je wybaczyć. Ale gdy obserwowałam światła miasta z okna komisariatu, pisząc swoje zeznanie, wiedziałam jedno na pewno. Bez względu na to, co się stanie z Diego, bez względu na to, czy mogę mu wybaczyć, czy nie, ja przeżyję. Znalazłam siłę, o której nie wiedziałam, że ją posiadam. Determinację, która poniesie mnie dalej bez względu na to, co przyjdzie potem. Historia, którą zaczęłam badać, zostanie opublikowana, kompletna i bez cenzury. Organizacja kryminalna zostanie ujawniona, jej operacje rozmontowane. A ja nadal będę dziennikarką szukającą prawdy, bez względu na to, jak bolesna może być. Bo w końcu to był jedyny sposób na uhonorowanie zarówno małej dziewczynki, którą byłam, jak i kobiety, którą się stałam. Prawda, cała prawda, bez względu na cenę.